Witam wszystkich w drugiej runicznej części naszego kanału. Z miejsca chciałabym podziękować wszystkim za komentarze i lajki, dzięki którym czuję sens dzielenia się swoją wiedzą i dalszego tworzenia treści. W poprzednim odcinku omówiłam runy od Fehu aż po Wunjo i przypada kolej na Hagal, której przesłanie to nieobawianie się zmian, tego, że po każdej burzy przychodzi słońce, a upadek nie jest porażką. Zdecydowanie jest to dobry symbol podczas życiowych perturbacji, transformacji, które budzą w nas największe lęki. Za jej sprawą wszelkie przełomy przyjmiemy ze stoickim spokojem, a nawet niecierpliwością, tudzież zainteresowaniem. A ona będzie nad nami czuwać, by to, co przyniesie los, miało pozytywny charakter i byśmy nie odnieśli strat. Hagal można przyrównać do opoki podczas ponownych narodzin, przemiany i przeobrażenia, ponieważ nie patrząc na świat poprzez pryzmat obaw, możemy dostrzec zupełnie nowe horyzonty oraz szanse. Ponadto dzięki niej wyczuli się intuicja, pomagając nam podjąć właściwe decyzje, obrać odpowiednie kursy oraz otoczyć się ludźmi o dobrej energii. Jeśli zaś spojrzymy na nasze zdrowie fizyczne, to jest niczym twierdza chroniąca przed ciężkimi chorobami i zaburzeniami, a gdy nas one już dotkną, pomaga z nich wyjść obronną ręką. Kolej na runę Isa, dającą spokój, dystans oraz spowolnienie tempa. Idealna, jeżeli towarzyszy nam poczucie, że rzeczy wokoło nas dzieją się zbyt szybko i tracimy poczucie władzy nad tym, co robimy. Warto pamiętać, że czasem do pewnych spraw należałoby podejść z rezerwą i przekontemplować to, dokąd podążamy oraz co chcielibyśmy osiągnąć, ponieważ wtedy spojrzymy na rzeczy z zupełnie innej strony i być może zmienimy kierunek lub obierzemy inny kurs. Isa to poza powyższym chłód, lód, w sam raz na momenty, gdy jesteśmy targani emocjami i sami już nie wiemy, czego chcemy. Klasycznie jako runa chroni przed złymi zdarzeniami i obudzi stoicyzm. Tak więc stanie się ostoją niestabilnych osób lub nawet tych agresywnych. Gdy pojawi się taka chwila życia, że staje się na rozdrożach, to bieg wskaże nam Nautis, usuwając wszelkie niezdecydowanie oraz rozdarcie wewnętrzne. A wtedy już pozostanie nam klarowna droga do osiągnięcia wymarzonych celów. Czasem jednak w życiu należy się wykazać samokontrolą i żelaznymi nerwami, połączonymi z odpornością, ponieważ efekty niektórych działań nie pojawią się natychmiastowo, a właśnie to może nam podarować Nautis. Świetny wybór dla ludzi o słomianym zapale lub oczekujących błyskawicznych wyników. Tutaj na myśl przychodzi mi powiedzenie mojej mentorki: gdy nie wiesz, co masz robić, nic nie rób. Jest to święta prawda, gdyż część naszych kłopotów czy zagwozdek może sama się rozwiązać z czasem. W kwestii zdrowotnej runa ta zapewni nam balans psychiczny.
Runa Jera, niejednokrotnie wizualizowana w kartach jako żniwa, mówi o zbieraniu plonów swojej pracy, dojrzewaniu i rozkwicie mentalnym, duchowym, no i oczywiście fizycznym. Należy mieć na uwadze, że na efekty pewnych poczynań potrzeba cierpliwości i czasu. To dokładnie tak jak z zasiewaniem pól. Zbiorów nie ma od razu, ponieważ wymaga to czasu i pielęgnacji. Niemniej jednak rezultaty mogą nie tylko zaspokoić nasze oczekiwania, ale i je przewyższyć. Niestety, nie ma jednak co liczyć, że bez pracy pojawią się profity, bowiem bogactwo i uznanie nie spadną na nas z nieba za darmo. Jera wesprze także wszelkie dolegliwości, które odpowiadają naturalnemu i zdrowemu cyklowi, takimi jak bezsenność, brak apetytu lub problemy z ciążą. Karma jest zagadnieniem, które tak naprawdę nieliczni tylko rozumieją. Że każde działanie przynosi nam skutki, czasem ciężko dostrzegalne, ale jednak zawsze są. Runa Pertro sprawi, że dostrzeżemy w swoim życiu więcej głębszego sensu. Pobierzemy cenne lekcje, trawiąc je i wyciągając z nich mądrość na przyszłość. Należy pamiętać, że każda przerobiona nauka to krok do przodu w naszym duchowym rozwoju. Ponadto nie warto siedzieć myślami gdzieś w przeszłości, ponieważ nie ma nas tu i teraz, a ten znak przyczyni się do zamykania za sobą w produktywny sposób poprzednich rozdziałów życia. Na Pertro można liczyć także podczas ważnych decyzji w życiu, bo będziemy w stanie dobrze odczytywać podarowane nam przez los drogowskazy, które bez niej zostałyby niepostrzeżone. Co więcej, każdego dnia będzie nam towarzyszyć poczucie celowości i już nigdy więcej nie poczujecie się biernymi ofiarami losu. W materii nałogów dostaniemy od niej także wsparcie, więc jest idealna dla palaczy czy innych osób splątanych uzależnieniami wszelkiego typu. Następną runą jest Eihwaz, bezsprzecznie sprzyjającą wyższej duchowości, patronkę kapłanów i ludzi niestabilnych. Jeżeli uważasz, że twój umysł jest zagubiony, to dzięki niej zaleje go blask oświecenia i harmonii. Okaże się także idealna dla osób, które cenią dobra materialne ponad to, co nienamacalne. Runa ta jest busolą zagubionych w mroku własnych dusz, którzy nie mogą odnaleźć siebie, swoich pragnień, a i bywają gołosłowni. W ten sposób dotarliśmy do runy, która jest niemalże tak samo skuteczna jak sam pentagram, ponieważ Algis jest najsilniejszą runą ochronną. Można ją przyrównać do troskliwego anioła stróża, który dodaje sił, odwagi, ale przede wszystkim odepchnie złe oko, negatywnych ludzi i ich energię. Z tą runą możesz czuć się bezpiecznie, zarówno fizycznie, jak i psychicznie, bo staniesz się niemalże nietykalny.
Zalecam ją szczególnie osobom w burzliwych momentach życia, gdy aura nie jest wystarczająco silna, by nas chronić, ale także tym, którzy otaczają się wampirami energetycznymi. Z jej mocą możemy iść przez życie, nie patrząc już pod nogi, a z wysoko uniesioną głową. W sferze fizycznej nie będą się nas imać żadne grypy oraz przeziębienia. Na zakończenie chcę Wam przedstawić runę Teiwaz, za sprawą której poczujemy prawdziwe męstwo, za którym kryją się cechy takie jak odwaga, uczciwość, prawdomówność, zdecydowanie oraz sprawiedliwość. Odwaga spowoduje, że będziemy kroczyć obranym szlakiem z pewnością siebie i bez zwątpienia. Przy tym w ocenie innych wykażemy się rzetelnym osądem i nie zboczymy z obranej drogi w mrok. Jeśli jednak nasze decyzje pociągną za sobą negatywne skutki, to poniesiemy je mężnie, wiedząc, że jest to skutek naturalny, nie uchylając się od odpowiedzialności. Sądzę, że jest to runa uosabiająca pewną rycerskość, ponieważ pomaga w dotrzymywaniu danych obietnic oraz moralności i wierności. Teiwaz jest idealna dla osób niezdecydowanych, gdyż rozwieje ich wątpliwości. Dodatkowo chciałabym przypomnieć, że przed zakupem jakiejkolwiek runy, amuletu czy talizmanu warto skonsultować swój wybór z profesjonalistą, tak by dany symbol harmonijnie działał z naszą własną wibracją. Jeśli jesteś zainteresowany tym lub spersonalizowaną runą, to w opisie znajdziesz linka do mojego firmowego profilu na Facebooku oraz do strony internetowej. Dziękuję za wysłuchanie odcinka i już niebawem słyszymy się w trzeciej części naszej runicznej serii.